Dzień dobry Państwu, mamy wtorek, czwarty dzień lutego. Proszę Państwa, dzisiaj trochę o Ukrainie, tak sympatyzując Ukraińcami, bo właśnie niedawno prezydent Trump stwierdził, że w zasadzie ta Ukraina no to dostała tak dużo od Stanów Zjednoczonych w postaci uzbrojenia i tak dalej, do obrony siebie, no bo broni się przecież przed Rosją, że teraz musi coś Stanom Zjednoczonym dać. I to, co może dać, no to po prostu swoje zasoby. Czyli akurat Trump wspomniał o ziemiach rzadkich, czyli tych wszystkich pierwiastkach, które są dzisiaj potrzebne do produkcji najbardziej zaawansowanych technologii. Ale też Ukraina oczywiście ma wielki atut w postaci produkcji rolnej. Najbardziej żyzne ziemie Europy. Wspaniały kraj. Podobnie jak Polska, Ukraina jest bardzo bogatym krajem. Zresztą kiedyś była to Polska, więc Ukraina wtedy właśnie to bogactwo Polski, czy też korony Polskiej i Litwy budowała za pierwszej Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, tak to jest, że nie ma w świecie nic za darmo. I no, wydawało się, że Ukraińcy walczą tak Bogiem a prawdą w proksy wojnie wywołanej przez Stany Zjednoczone, gdzie no, jak gdyby wysługują się temu mocarstwu amerykańskiemu, wpuszczani do tej, jak to się mówi, maszynki do mięsa. No a tu się okazuje, że nie, że będą musieli sami sobie za to zapłacić, płacąc swoim krajem. I tutaj mamy jasno, czarno na białym położone na stole to, jak wielkie kraje traktują mniejsze kraje. Proszę Państwa, zachęcono Ukraińców do tego, żeby to zrobili, podburzono ich właśnie no, tym nacjonalizmem ukraińskim, ich myślą narodową, która gdzieś tam się tliła na zachodzie kraju. No bo tak popatrzmy na tę całą sytuację z punktu widzenia przeciętnego Ukraińca. Rozwalony kraj, zniszczony, kraj na utrzymaniu, kraj rozprzedany, kraj, który stracił mnóstwo swojego terytorium. I cóż, no, czy wcześniej, przed 2014 rokiem Ukraińcom się gorzej żyło niż teraz się żyje? No może w tym sensie, że im lepiej żyje, że żyją w krajach Europy Zachodniej, tutaj w Kanadzie i tak dalej, to tu im się lepiej żyje, ale na Ukrainie? I tak, proszę Państwa, to robią duże misie. Po prostu podkręcają tam konflikty religijne, konflikty nacjonalistyczne, etniczne, po to, żeby no, ugrać swój interes. Stany Zjednoczone potrzebowały to robić w swoich geopolitycznych zagraniach. Było to związane z polityką w basenie Morza Śródziemnego, z Syrią, z postawieniem się Rosji w Syrii i tak dalej. No i tutaj chcieli utrzeć nosa Putinowi, wykorzystali do tego Ukraińców, przygotowując pucz, czyli tak zwany Majdan, na który wydali niedużo pieniędzy. W sumie jak się popatrzy na ich budżet, to te kilka miliardów dolarów to jest pikuś.
I proszę Państwa, rozwalili cały kraj, ale co więcej zrobili? Zrobili Ukraińcom bardzo duże bubu, no bo po prostu całe pokolenie fajnych, młodych ludzi i to jeszcze uświadomionych narodowo, zaangażowanych, no bo w pierwszej fali to szli ci najbardziej umotywowani. Teraz tam biorą z łapanki, teraz nie wszyscy się uciekają gdzie tylko można. Nawet ostatnio czytałem, że są zamachy na komisje poborowe. Ludzie tam doszło do czegoś takiego, że gdzieś tam ktoś ukradł broń, tam konwojowany i tak dalej, zastrzelił tego konwojującego, uciekł. No, nikt nie chce w tej wojnie w tym momencie walczyć. Bo właśnie, o co w tym momencie, skoro wszyscy mówią, no będzie pokój, czy co, czy walczą o to, żeby granica była przesunięta o 2 kilometry, a nie o 4, za to mają oddawać życie. W każdym razie jest to bardzo smutne. Ten nacjonalizm ukraiński był futrowany przez amerykańskie służby od bardzo dawna, od lat 50. Tu się kłania w ogóle cała sprawa SS Galizien, tego dlaczego ją zachowano, polski wątek w tym generała Andersa, także bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Ja pamiętam jeszcze, że będąc kurierem chyba w 1985 roku, to było, wracałem do naszej organizacji LDPN Niepodległość z Paryża od Jerzego Targalskiego. No i wiozłem między innymi kopię pisma, które się nazywał Samostijnik, dlatego że Jerzy Targalski utrzymywał bardzo dobre stosunki właśnie z diasporą ukraińską, z wychodźstwem ukraińskim i między innymi z UHWR. I to pismo było następnie w Krakowie repryntowane i wysyłane w poczcie do dużych zakładów pracy na Ukrainę. Chodziło o to, żeby właśnie pokazać, że na Ukrainie jest jakiś opór, że coś się dzieje. Pamiętam, że to się nazywał Samostijnik, czyli niepodległościowiec. No i szczerze mówiąc, jakby na dzisiejszą Ukrainę popatrzył Batko Bandera, jak tutaj go nazywają w Toronto na wiecach, byłem na takim, to no to cóż, to chyba by się tam w grobie przewrócił, bo nie wiem, ile tej samostijnej tam jest w tym momencie. Ukraina jest cała rozwalona, rządzona z zewnątrz, jeszcze chyba bardziej niż Polska. Są tam różnego rodzaju wpływy wywiadowcze, które no, odgrywają decydującą rolę. I teraz ma być pokój, za który Ukraińcy jeszcze będą płacić tymi swoimi złożami. No piękna sprawa, piękna sprawa. Ale tak właśnie jest. Tu polecam fragment bardzo ciekawego filmu Tykwera, niemieckiego reżysera pochodzenia żydowskiego, który to się nazywało International. Tam jest wyjaśnione, jaka jest prawdziwa wartość konfliktu.
Yeah, but billions of dollars invested simply to be a broker. There can't be that much profit for them.
No, this is not about making profit from weapon sales. It's about control.
Control the flow of weapons, control the conflict.
No. No, no. The IBBC is a bank. Their objective isn't to control the conflict. It's to control the debt that the conflict produces. You see, the real value of a conflict, the true value, is in the debt that it creates. You control the debt, you control everything.
No, prawdziwa wartość konfliktu polega na tym, że generuje zadłużenie. Proszę Państwa, i tak to jest, że nie dość, że Ukraińcy się tam wysłużyli tym Amerykanom, to jeszcze za to zapłacą, ale może się coś im tam jeszcze da ugrać i coś w zamian da. Tutaj mówi się o jakichś właśnie wynagrodzeniach przez Polskę, może o jakimś wspólnym dealu. No w każdym razie na pewno będzie tak, że jeżeli będzie pokój, z tego ukraińskiego wojska zostaną pozwalniane tysiące, tysiące ludzi, weteranów, którzy będą sfrustrowani, no to będziemy mieli taką sytuację jak po zakończeniu I wojny światowej, kiedy setki tysięcy Niemców mówiło o nożu w plecy, nie wiedziało, dlaczego zostały podpisane te porozumienia pokojowe i z nich się zrodził nazizm niemiecki. Bo właśnie to jest grupa ludzi, która przeżyła swoje, przeszła swoje, jest obznajomiona, że tak powiem, z niewygodami i potrafi demonstrować na ulicach i może być bardzo łatwo wykorzystana do różnych rzeczy. Wykorzystana przez różne siły. To są ludzie, których można znów użyć. Czy będą użyci na terenie Polski? Nie wiadomo. Boi się tego prezydent Duda, który w wywiadzie bodajże dla Spektatora powiedział, że no to jest to zagrożenie wynikające z tych weteranów ukraińskich, którzy no, potrafią się obchodzić z bronią i tak dalej, więc mafie, gangi. Zresztą, proszę Państwa, po pierwszych tam walkach prawy sektor bodajże tam były tego rodzaju historie właśnie, że oni zaczęli no, usiłować, uprawiać jakąś swoją politykę i ich tam szybko zneutralizowano. Kto ich zneutralizował? No, znów, to są rzeczy, które trudno jest rozebrać, tak czytając tylko gazety, trzeba mieć lepsze informacje. Więc proszę Państwa, Ukraińcy zapłacili straszną cenę i całe ich pokolenie jest w tym momencie wykrwawione. A do tego mamy jeszcze do czynienia z tym, że się od nich ci, którzy ich wykrwawili, którzy ich praktycznie rzecz biorąc posłali i omamili i podniecili, podekscytowali tym widokiem właśnie pięknej, niepodległej, potężnej, wielkiej Ukrainy, no to dzisiaj mówią: dajcie nam swoje złoża, dajcie nam swoje płody rolne, no bo my żeśmy wam pomagali, dzisiaj przyszedł czas odpłaty. Jakbym był Ukraińcem, to bym powiedział tak. A proszę Państwa, takie życie. I cóż, powiem na koniec jedną rzecz, że w zasadzie pomimo tych wszystkich rzeczy, które nas dzielą z Ukraińcami, pomimo tego wszystkiego, co mamy do siebie, niezagojonej rany Wołynia, tych strasznych mordów, jeżeli by się rzeczywiście dało zbudować porozumienie polsko-ukraińskie, ale prawdziwe, nie zrobione z zewnątrz, na zamówienie zewnętrzne, po to, żebyśmy razem, nie wiem, się wykrwawiali, czy gdzieś tam szli na front, ale zrobić prawdziwy sojusz ukraiński, oczywiście to jest marzenie, to wtedy byśmy mogli sobie porządzić, ale w tym miejscu Europy. Ale coś takiego nie jest ani w interesie Niemców, ani w interesie Rosjan, ani w interesie Amerykanów, ani w interesie Żydów, którzy też tam maczają palce, no bo stamtąd ich przecież pochodzi prawie milion. Więc proszę Państwa, bardzo się obawiam tego, czego się obawia prezydent Duda, że mianowicie ci rozczarowani, sfrustrowani weterani będą użyci do tego, żeby kontrolować kolejny konflikt. Być może konflikt polsko-ukraiński, no bo jak to się mówi, dziel i rządź, to są najlepsze rzeczy, którymi można sprawować władzę na danym terenie. I niestety nasze elity, nasze narody nie wydały z siebie elit, które mogą je właściwie chronić, mogą je właściwie prowadzić. Wciąż jesteśmy prowadzeni przez sprzedajnych kompradorów, przez ludzi z zewnątrz, przez ludzi łasych na cudze apanarze, sprzedajnych. I w tym tkwi nasz narodowy problem, nasz polski i wasz ukraiński. Proszę Państwa, tyle na dziś, mówił Andrzej Kumor.